Wiktoria Żmuda Trzebiatowska to uczestniczka jedenastej edycji programu Rolnik szuka żony. Przed kamerami stworzyła związek z Adamem, ale relacja ta szybko przeszła do historii. A co słychać u młodej rolniczki? Dziś ma nie lada powód do świętowania. Pod nagraniem pojawiło się mnóstwo życzeń. Wiktoria z Rolnik szuka żony jedenaście, Instagram, jak potoczyły się dalsze losy uczestników programu Rolnik szuka żony? Odpowiedź na to pytanie przyniósł zarówno finał jedenastej edycji show, jak i dalsze poczynania bohaterów już poza telewizyjnymi kamerami. W minionej odsłonie drugiej połówki poszukiwali Wiktoria, Agata, Marcin, Rafał, Sebastian, które pary przetrwały? Miłość znaleźli Marcin i Rafał. Pierwszy z nich związał się z Anną, a drugi stworzył relację z Dominiką. Pozostała trójka miała nieco mniej szczęścia. Widzów w szczególności poruszyły losy Wiktorii Żmudy Trzebiatowskiej. Młoda rolniczka wiązała duże nadzieje z programem, a fani śledzili rozwój jej znajomości z Adamem. Kiedy wiele wskazywało na to, że jest tym jedynym, mężczyzna nieoczekiwanie zerwał z Wiktorią. W dalszej części hitu T V P Wiktoria nie kryła, że została mocno zraniona przez Adama. W finale bała się konfrontacji z byłym już partnerem. Ten z kolei przed kamerami wyznał, że ma już nową dziewczynę. A co słychać u Wiktorii z Rolnika obecnie? trzynastego grudnia to dla niej ważna data. Dziś bowiem obchodzi dwadzieścia cztery urodziny. Z tej okazji nagrała specjalne wideo, które opublikowała na Instagramie. Ile lat ma Wiktoria z Rolnik szuka żony? Wiktoria Żmuda Trzebiatowska była najmłodszą uczestniczką jedenaście sezonu programu Rolnik szuka żony. Z tego powodu pod jej adresem padało wiele rozmaitych komentarzy.
W połowie grudnia wiek rolniczki znów znalazł się w centrum zainteresowania internautów, ale teraz pod postem prym wiodą urodzinowe życzenia. Na filmiku solenizantka z uśmiechem na ustach prezentuje dwa duże balony tworzące liczbę dwadzieścia cztery.